Dzień dobry, nazywam się Józef Grabowski, pracuję w Miejskim Domu Kultury w Czechowicach-Dziedzicach, prowadzę Kino Świt i dyskusyjny klub filmowy Puls. Rozpoczynamy projekt D K F Puls w sieci. Pierwszy film, który chcemy Państwu zaproponować, to Personel w reżyserii Krzysztofa Kieślowskiego z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Będziemy Państwu proponować wyłącznie filmy, które są dostępne w internecie w domenie publicznej, a więc będzie można je zobaczyć bezpłatnie. Rozpoczynamy od filmu Krzysztofa Kieślowskiego. Dlaczego? W marcu tego roku minęła dwudziesta piąta rocznica śmierci tego wielkiego artysty. Znaczenie jego twórczości z roku na rok stale rośnie. Podkreślają to zarówno widzowie stęsknieni jego filmów, jak i krytycy, którzy jeżdżą na festiwale fil-, filmowe, rozmawiają z fachowcami, z reżyserami. Skąd bierze się fenomen Krzysztofa Kieślowskiego? Odpowiedź wydaje się dosyć prosta. Był twórcą uczciwym. Jego filmy mówiły prawdę i to w, w czasach, kiedy, kiedy szalała jeszcze cenzura. Przecież Krzysztof Kieślowski zaczynał swoją karierę jako dokumentalista. Do twórczości Krzysztofa Kieślowskiego odwołują się stale nowe pokolenia reżyserów filmowych z całego świata. Ci artyści, którzy mieszkają w Hollywoodzie, mówią, że w dobrym tonie jest trzymać na półce Dekalog. Przecież to jeden z najsłynniejszych seriali w historii kina. I właśnie od Dekalogu rozpoczęła się wielka kariera Krzysztofa Kieślowskiego, jego scenarzysty Krzysztofa Piesiewicza i oczywiście twórcy muzyki Zbigniewa Preisnera. Miałem okazję zetknąć się z Krzysztofem Kieślowskim w latach osiemdziesiątych na festiwalu polskich filmów amatorskich w Chybiu. W Chybiu przed laty działał słynny klub filmowy A K F Club, prowadzony przez legendarnego Franciszka Dzidę, który zresztą stał się pierwowzorem bohatera filmu Amator Filipa Mosza. Na festiwalu zetknąłem się oczywiście z Krzysztofem Kieślowskim. Był to co prawda tylko uścisk dłoni, ale zapamiętałem go jako człowieka obdarzonego wielką charyzmą, bardzo uważnego obserwatora, sylwetka wysportowana, wysoki, niestety zawsze obowiązkowo z papierosem w dłoni. Jak już wspomniałem, Krzysztof Kieślowski zaczynał jako dokumentalista, ale ciągnęło go do fabuły. Dlaczego?
Dostrzegł, że dokument ma spore ograniczenia. Znaczy głównie chodziło o to, że czuł się odpowiedzialny za bohaterów swoich filmów. Przełomem był jego dokument z punktu widzenia Nocnego Portiera, gdzie bohatera tego filmu przedstawił no, jednoznacznie w pejoratywnym świetle. No, jeszcze jedna kwestia zdecydowała. Ponieważ realizował filmy uczciwie w czasach P R L u, one rzadko trafiały do dystrybucji, najczęściej lądowały na półkach. Stąd decyzja, że zdecydował się na fabułę. Pierwszy film telewizyjny, który zrealizował w latach siedemdziesiątych, to było Przejście podziemne, półgodzinny, kolejny godzinny to już Personel. Film, o którym dzisiaj chcę opowiedzieć. Krzysztof Kieślowski urodził się tuż po wojnie. Wtedy wszystkim było trudno, jego rodzinie szczególnie dlatego, że ojciec chorował na gruźlicę, nie mógł pracować. Często się przeprowadzali z miasta do miasta, to znaczy tak naprawdę z sanatorium do sanatorium. Kieślowski wyliczył kiedyś, że w młodości przeprowadzała się jego rodzina czterdzieści razy. Nie przepadał za szkołą, jak wielu ludzi wybitnych. Kiedy w rodzinie Kieślowskich naprawdę było krucho z finansami, rodzina zdecydowała się młodego Krzysztofa, nastolatka, wysłać do jego wuja, który był kierownikiem Liceum Sztuki Teatralnej. I to liceum Kieślowski skończył, złapał bakcyla, zainteresował się sztuką, postanowił zdawać do szkoły filmowej w Łodzi. Udało mu się dopiero za trzecim razem. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim zrealizował Personel, godzinny film telewizyjny. Właściwie jest to po części jego film autobiograficzny. Dlaczego? Główny bohater tego filmu, Romek, tuż po skończeniu szkoły sztuki teatralnej trafia do Opery Wrocławskiej. Wydaje mu się, że wstąpił do świątyni sztuki, jest o tym przekonany. No, rzeczywistość dosyć szybko weryfikuje jego spojrzenie na, na artystów i to, co w operze się dzieje. Doświadczenia filmowego Romka są tak naprawdę doświadczeniami osobistymi Krzysztofa Kieślowskiego, a przede wszystkim jego siostry Ewy, która także skończyła Liceum Sztuki Teatralnej. W teatrze w Gnieźnie kierowała pracownią krawiecką.
I, i doświadczyła mniej więcej tego, co Państwo zobaczycie w Personelu. Personel Krzysztof Kieślowski jako rasowy dokumentalista postanowił zrealizować metodami dokumentalnymi. Zdjęcia realizowano w Operze Wrocławskiej. Zatrudnił aktorów w zasadzie wyłącznie niezawodowych, to znaczy grali pracownicy teatru, a w rolach aktorskich zatrudnił młodych reżyserów. W roli Romka, głównego bohatera, zagrał Juliusz Machulski, osiemnastoletni student Łódzkiej Szkoły Filmowej. Poza tym koledzy reżyserzy Andrzej Tarkowski, Janusz Zygadło, Tomasz Lengren. Dlaczego zdecydował się na kolegów reżyserów, a nie na zawodowych aktorów? Wtedy jeszcze nie miał zaufania do zawodowych aktorów, nie był przekonany o tym, że potrafią na ekranie przekazać prawdę taką, jakiej on sam oczekuje, a koledzy reżyserzy po prostu będą skrupulatnie wypełniać jego polecenia. Ta metoda bardzo się udała. Mało tego, Andrzej Tarkowski został gwiazdą polskiego kina. Nie tylko reżyserował filmy, ale także grywał między innymi jedną z głównych ról w Człowieku z marmuru Andrzeja Wajdy. W ubiegłym roku ukazała się bardzo ważna książka poświęcona Krzysztofowi Kieślowskiemu. Nazywa się Kieślowski Zbliżenie. Tak, Kieślowski Zbliżenie. Przytoczę Państwu cytat z tej książki. To jest wypowiedź Krzysztofa Kieślowskiego, który mówi o metodach realizacji personelu. Robiąc filmy dokumentalne, które były krótkie i zwarte, zawsze miałem ogromną ilość materiału, który mi się bardzo podobał, a który musiałem wyrzucać. Żałowałem, bo ten materiał był ciekawy tylko wtedy, kiedy dość długo trwało nagranie, na przykład pogaduszki ludzi czy obserwacje zachowań. Tymczasem, kiedy ludzie sobie rozmawiali o różnych rzeczach w sposób zabawny i wzruszający, w tym momencie film dokumentalny się zatrzymywał, stawał, ponieważ myśl przestawała się rozwijać. Pomyślałem sobie, że tego rodzaju materiału użyję w personelu jako nośnika dramaturgicznego. W związku z tym było wiele scen, może dziesięć, może więcej, które w gruncie rzeczy polegały na pokazaniu atmosfery, na pokazaniu różnych śmieszności ludzkich w dobrym tego słowa znaczeniu.
Tak więc priorytetem w personelu Kieślowskiego byli naturszczycy połączeni, którzy połączyli się w sposób naturalny w filmie z aktorami zawodowymi pracującymi w Operze Wrocławskiej. Film okazał się wielkim sukcesem, zdobył laury na festiwalach filmowych za granicą, między innymi wygrał festiwal w Mannheim i po personelu na pewno Kieślowski zdecydował, że jego kariera będzie się rozwijać w filmie fabularnym. Przez kilka lat jeszcze łączył fabułę z dokumentem, ale przełomem fabularnym na pewno był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, kiedy zrealizował film Amator. Film Amator wygrał festiwal polskich filmów fabularnych, także wygrał Międzynarodowy Festiwal Filmowy w Moskwie, a pierwszy publiczny pokaz tego filmu odbył się w Polsce w miejscowości Chybie, bo tam przecież mieszkał wówczas pierwowzór jego bohatera, bohatera Amatora, czyli Filipa Mosza, no a tak naprawdę Franciszka Dzidy. Ponieważ należę do pokolenia analogowego, wiedzę staram się przede wszystkim czerpać nie tyle z internetu, gdzie można znaleźć wiele bzdur i nieprawdziwych informacji, ale z książek, które, które napisali rzetelni autorzy. I tak bardzo polecam Państwu książkę Od Komasy do Wajdy. To pierwszy tom napisany, napisany przez Barbarę Holender. Są to jej rozmowy z polskimi reżyserami. Ukazały się już trzy tomy obejmujące łącznie kilkadziesiąt postaci. Książka, którą koniecznie powinien przeczytać każdy kinoman, to Kieślowski Zbliżenie, kompendium wiedzy o nim i o jego filmach. I absolutna rewelacja, książka Krzysztofa Piesiewicza Od bezkońca do końca. Rozmowy z Krzysztofem Piesiewiczem na temat jego współpracy z Krzysztofem Kieślowskim. Panowie ściśle współpracowali przy pisaniu scenariuszy przez kilkanaście lat, od bezkońca aż po słynną trylogię Trzy kolory. W tej książce znajdziecie Państwo niezwykle interesujące informacje na temat kulis realizacji filmów, szczególnie tych realizowanych już we Francji, czyli Podwójnego życia Weroniki i Trzech kolorów.
Dziękuję Państwu za obejrzenie pierwszego odcinka z cyklu D K F Puls Online. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Raz w tygodniu będziemy proponować kolejny tytuł. Za tydzień kolejny film Krzysztofa Kieślowskiego, Amator. Link do personelu znajdziecie Państwo w opisie pod filmem. Życzę Państwu udanych projekcji. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Życzę Państwu dużo zdrowia w tych trudnych czasach.